Cichego domyku nie ma, ale ładnie klepie, jest takie
Ładny metaliczny pompnięcie.
metaliczny dźwięk. No to mamy powiedzmy trzydzieści parę lat różnicy, to samo.
To samo, tak, tak. No widać.
To samo, ale inne. Skóra nadal jasna, tak.
Skóra jest.
Tam jest...
Drewno jest.
Ekranów coś tutaj mało jest.
Tak. No.
W radyjku jest <laughs> tylko jakiś.
Fotele z pamięcią elektryczne oczywiście. Dwie płaszczyzny. W tym momencie jest to dużo więcej przycisków, przynajmniej od regulacji.
Góra dół.
Lędźwiowy odcinek, nie lędźwiowy. Ciekawostek, nie wiem, czy to jest ten przycisk, ale od anteny, którą można wysunąć na żądaną wysokość.
No, chyba tak. A to chyba ten klakson, że ma dwutonowy albo jednotonowy z różnymi tymi. No bajery, widzisz.
A, okej, no tak.
Teraz masz kolory, zapachy, a wtedy klakson, dwa tony, <laughs> dwie poduszki człowieku i to kosztuje tyle co dom, nie?
Klaksony. Dwa. Tak.
Wiesz.